Srebrniki. Bywało, że wiedzieliśmy, że kto ma władzę, manipuluje mediami, pozoruje, unika odpowiedzialności, lecz gdy to samo czynią następcy, czerwona lampka ostrzegawcza się nie zapala. Nie rozumiemy lub nie chcemy wiedzieć, że każda władza, jak ją zdobywa, przestaje wiedzieć, lecz wciąż zbiera informacje, zgłębia ich treść. I tak koło wymiany błotników się kręci, a silnik, choć do wymiany, wypuszcza opary kłamliwe. Dla świętego spokoju patrzymy w niebo, czekając, aż wszystkie drony same spadną. A my ślepi i głusi będziemy udawać, że nas nie ma, że to nie nas okradają z godności, mamią obietnicami. Wolność oddajemy sami za jachty gówno warte.